Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z cyklu Zagrajmy sobie w Wiedźmina 3 Krew i Wino. No i dzisiaj pokażę wam już trzecie, ostatnie zakończenie, które jest możliwe do wyboru. I chciałbym wam tutaj wytłumaczyć w ogóle, jak można do tego zakończenia tutaj dojść. A chodzi o to, żebyście robili dosłownie to samo, co ja robiłem, przechodząc grę za pierwszym podejściem, czyli jak będziecie w tej krainie tutaj baśniowej, to musicie tam kupić Syannie właśnie tą opaskę, to jest bardzo ważne, bo widzieliście, jak się kończy gra, kiedy jej nie kupimy. I następnie normalnie wszystko toczy się tak samo, aż do chwili, kiedy to pójdziemy. Jest taka opcja, żebyśmy się mogli właśnie ze Syanną spotkać i w tej jej wieży, której była tam więziona. No i za chwilę zobaczcie, jak to wszystko się tutaj rozegra, tak więc za moment się widzimy. No właśnie, to jest ta decyzja, która bardzo jest ważna. Być może jest jakaś inna opcja wyboru jakichś innych dialogów, które mają wpływ na grę, ale macie pewność, że jeśli wybierzecie te, które ja wybiorę za moment, to też będziecie sobie mogli takie zakończenie obejrzeć. Ja pierwotnie wziąłem sobie tutaj z tych trzech możliwości drugą opcję. A nie myślałeś, żeby jej wybaczyć, to było dawno, nie ma sensu za bardzo gdzieś tam rozpamiętywać do starych czasów. I ona jednak to przemyślała. Pomyślała sobie pewnie, że faktycznie mam rację, to było dawno i jak widzieliście w pierwszym zakończeniu, wybaczyła jej. Teraz wybierzemy sobie opcję numer 1, czyli wreszcie jesteś szczera i zobaczycie, jak to wszystko się teraz potoczy.
Przynajmniej jesteś szczera. Wreszcie.
Kłamstwa mają sens tak długo, jak istnieje szansa, że ktoś w nie uwierzy. Wiesz? To odświeżające na swój sposób mówić to, co myślę. Więc chyba to jeszcze trochę pociągnę. Byłam dla ciebie miła tylko dlatego, że chciałam się z tobą przespać. Myślałam, że może mi się do czegoś przydasz. Twój kumpel Regis cię wykorzystuje. A Anna Henrietta widzi w tobie tylko bezwolne, tępe narzędzie. I ma rację.
Dobra, powiedzmy, co nie myślimy. Opcja numer 1.
Podoba mi się ta zabawa. Szczerość za szczerość w takim razie. Jesteś żałosną, małostkową i skupioną na sobie żmiją. Kontynuować? Zgnijesz w tej wieży. Umrzesz tu ze starości. Zgorzkniała, smutna i zapomniana przez cały świat. No cóż, żegnaj, Syanna.
A niestety dla niej to nie jest dobra opcja, bez dwóch zdań.
Niezależnie od wszystkich łagodzących okoliczności, Syanna to przestępczyni i powinna zostać osądzona. A potem skazana, bo jej wina jest niezaprzeczalna.
Bardzo mnie smucą twoje słowa, ale muszę przyznać ci rację, Wiedźminie. Siano, bez względu na nasze więzy krwi, czeka cię proces i sprawiedliwa kara. Jako księżna będę musiała cię osądzić. Ale jako siostra nie przestanę cię kochać. Wybaczysz mi? Nigdy ci nie wybaczę.
Kurde. Jestem ciekaw, czy spodziewała się tego szybkiego kontrataku ze strony tutaj Damiena. Ale niestety, jak widzicie, obie zginęły przy takiej decyzji Syanny. Ale jestem ciekaw, jak teraz to wszystko będzie wyglądało. Całe to naprawdę cudowne, jeśli chodzi o widoczki, bajeczna. No ogólnie cała bajeczna kraina, nie? Jestem ciekawy, kto będzie tym rządził wszystkim, nie? Jak to wszystko będzie teraz wyglądało. No zaraz pewnie się przekonamy o tym. Kurczę, zobaczcie, z bajecznej krainy nagle się stało takie opustoszałe miasto całe. Zupełnie inne klimaty, co nie?
Przyszedłem kupić kwiaty, jakiś wieniec albo...
Nie ma. Wszystko sprzedane. Właśnie miałam się zbierać, bo po co tu będę tkwiła po próżnicy? Nie dziwcie się, panie. Wszystko na pogrzeb poszło. Każdy chciał na grób księżnej bukiet zanieść. Anemony, piwonie, gladiole.
Ale ona to najbardziej lubiła zwykłe róże. Wiem, bo czasem jej dwórki tu przychodziły. Najpiękniejsze kwiaty dla niej wybierałam, pachnące z dużymi pąkami, takie co długo postoją. A, nadal nie mogę w to wszystko uwierzyć. Zginąć z rąk własnej siostry. Jak to się mogło stać?
No nie podejrzewaliśmy tego, chociaż można było tam w jakiś stopniu się tego domyślić, ale dobra.
Nikt nie podejrzewał, że Siana będzie aż tak zawzięta. Ani Damien, ani ja, ani sama księżna.
A, już poznaję. Wyście są ten wiedźmin z północy, co nas przed bestią uratował?
Aha, powiedzmy.
Czekajcie, proszę. To dla was.
Myślałem, że kwiaty się skończyły.
Odłożyłam jeden bukiet, żeby samej zanieść, ale weźcie go. Wiem, że byliście z księżną blisko.
Ile jestem winien?
Nic. Zachowajcie te pieniądze i wznieście dziś wieczorem toast za jej pamięć.
Tak zrobię. Bywaj.
No dobra, złóżmy kwiaty na grobie Anny Henriety. Tutaj mamy jej posąg. Słuchajcie, tutaj możemy sobie w ogóle z nimi pogadać jeszcze? Pełno kwiatów, zwróćcie uwagę. Pogadajmy sobie może tutaj z tym chłopcem, co? Albo najpierw z tym starszym.
Powitać.
Chłopiec?
Siku mi się chce!
Aha, dobra. <laughs> Jakoś chyba tutaj rozmowy poważnej między nami nie będzie, tak więc pójdźmy i odwiedźmy ten grób Anny Henriety, bo to był posąg tylko, nie? No a teraz pójdźmy na grób, zobaczmy, czy tam coś się jeszcze ciekawego wydarzy.
No tak, tak. Pewnie znowu schlał mordę.
Ale jest tak smutno, tak kurde, zaraz wszystkie te kolory poznikały nam, to piękno tej całej krainy.
Chować zabójczynię w jednej krypcie z księżną? To się nie godzi.
Zabójczyni czy nie, to siostra księżnej.
No właśnie.
Książęca krew.
Dlatego pochowali je razem, chociaż troszeczkę słabo to wygląda.
Wiedźmin, byłem pewien, że wyjechałeś.
Nie mógłbym. Anna Henrietta była...
Wspaniała. Piękna, dobra. Była najlepszą władczynią, jaką można sobie wymarzyć. A ja ją zawiodłem.
Nie obwiniaj się. Żaden z nas się nie spodziewał, że Syanna jednak dopnie swego. I żaden z nas nic nie zrobił, bo nie mógł nic zrobić.
Pewnie masz rację, ale gdy umiera ktoś tak drogi, nie sposób nie szukać winy w sobie, a nawet najtwardszym rycerzom miękną serca.
Przyszedłem pożegnać księżną, złożyć jej ostatni hołd.
Białe róże, jej ulubione. Wejdź, spoczywa w krypcie królewskiej. Wbrew memu sprzeciwowi. W jednej sali z morderczynią.
Co? Kto tak postanowił?
Rada regencyjna. Banda starców, którzy zamiast serc mają przepisy i kodeksy. Uznali, że skoro w żyłach Sylwianny płynęła królewska krew i siostra księżnej nie została prawnie wydziedziczona, powinna zostać pochowana razem z Anariettą.
No to jest dziwna sytuacja, mam takie mieszane uczucia co do tego, ale no, tylko gra. Zresztą też nie powinno się o zmarłych źle mówić, no stało się, trudno. Złóżmy te kwiaty na obu grobach, wiecie co? No, tak jak mówiłem, nie ma co tutaj rozpamiętywać. Nie powinno się źle o takich osobach mówić, więc uczcimy pamięć zarówno jednej, jak i drugiej. Jakby nie patrzeć, kurde.
No i na co ci było to wszystko? Spoczywaj w pokoju.
Na dobrą sprawę jedna i druga jest siebie warta, tak w mojej opinii. Bo jedna zrobiła no niedobre rzeczy, potem druga to rozpamiętywała niepotrzebnie i jak widzicie, takie sytuacje prowadzą do tragedii niestety.
Żałuję, że tak się to skończyło, że temu nie zapobiegłem. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Śpij spokojnie.
Oczywiście fajnie, że udało mi się uratować je w pierwszym zakończeniu, natomiast no mówię, one same siebie były warte obydwie. Taka jest moja opinia.
Stylowa krypta, wielce dyskretna. Marzyłoby mi się takie miejsce wiecznego odpoczynku.
W takich chwilach nigdy nie wiem, czy kpisz, czy naprawdę.
Naprawdę, Geralt, naprawdę. Jestem zdania, że to nadzwyczaj spokojne miejsce, pełne subtelnego uroku, prawdziwie godne księżnej.
Wasz smutek z powodu zjawisk i procesów, do których jesteście predestynowani, nigdy nie przestanie mnie zadziwiać. Chodź, przyjacielu. Przyszedłem cię stąd zabrać. Należy ci się trochę wytchnienia po wrażeniach ostatnich dni.
Nie zdołałem zapobiec tym śmierciom. Dosyć podle się z tym czuję. Zastanawiam się, czy mogłem zrobić coś więcej. A w Toussaint panuje teraz bezkrólewie, a właściwie kompletny chaos i rozpacz. Księżna umiała sobie zaskarbić sympatię ludzi. Całe Beauclair płacze po niej.
Masowa egzaltacja. Cóż, poddani najwyraźniej przejęli niektóre cechy od swojej władczyni.
Skąd ten sarkazm? Myślałem, że lubiłeś jaśnie oświeconą.
Lubiłem. I naprawdę szkoda mi jej.
Mnie też.
To napij się.
Cokolwiek by nie mówić o Sianie, musisz przyznać, że miała twardy charakter.
Tak, przyznaję. Choć akurat w jej przypadku lepiej byłoby, gdyby miała naturę bardziej filozoficzną i gdyby od czasu do czasu nachodziły ją refleksje co do słuszności własnych poczynań.
Prawda.
Jak znajdujesz ten samogon? Nie za mocny?
Jest w sam raz.
To zasługa tutejszej mandragory z gatunku Alrauna diabolis. Bulwy rosnące na okolicznych glebach wulkanicznych mają unikatowe właściwości smakowe i charakteryzują się niespotykanym ciemnobrunatnym zabarwieniem.
Pasjonujące. Ale nie powiem, udał ci się ten bimber.
Słuchajcie, tak więc to by było na tyle. Ja wam już nie pokazywałem końca tutaj tej rozmowy z Regisem, bo ona już dalej toczyła się a tutaj identycznie. Ja sobie to przesłuchałem, ale mówię, nie będę was tym zanudzał, bo to wszystko już było w pierwszym zakończeniu. Początek był troszeczkę zmieniony, natomiast końcówka była niemalże identyczna. A tak i tak w tym zakończeniu musiałem tutaj zabić wampira, tak więc Wszystkie inne wampiry oczywiście też źle myślały o Regisie, więc on też musiał się z tego miejsca po prostu tutaj ulotnić. Powiem wam, że najbardziej cieszę się, mówię, z tego zakończenia numer 1, które udało mi się odblokować tutaj za pierwszym podejściem. Fajne zakończenie, fajnie, że się pogodziły, ale mimo wszystko uważam, że obie naprawdę siebie są warte. Chociaż fajnie, że w tym pierwszym zakończeniu obie zrozumiały, że nie warto się dalej kłócić, toczyć jakieś wojny, tylko fajnie, że się pogodziły. Drugie zakończenie, które wam pokazywałem, było chyba takie najbardziej ciekawostkowe. Fajna akcja, tam do więzienia trafiliśmy, działaliśmy w tym więzieniu, fajna misja była z tym związana, a to trzecie, no nie jest to fajne na pewno zakończenie, nie życzyłbym go nikomu, no bo nie dość, że dwie osoby tutaj zostały zamordowane, zabite, no to też ta cała kraina straciła ten cały blask, to całe piękno i niestety wszyscy rozpaczają, tak więc nie jest to na pewno miłe i przyjemne. Tak jak mówiłem, chciałem wam pokazać te trzy możliwe zakończenia. Jeszcze będę sobie rozgrywał na pewno wszystkie misje poboczne i będę robił to prawdopodobnie na moich streamach. Jeśli będą jakieś bardzo fajne, ciekawe misje, to postaram się wam je wyciąć z archiwum streama i wrzucić na główny kanał. Jeśli oczywiście będziecie chcieli. Jeśli tak, to zostawcie łapki w górę i piszcie komentarze, bo wiem, że nie każdy na streamie ma czas, a wtedy te najciekawsze misje bym powycinał w takiej fajnej formie, żeby były te odcinki po 30 minut i wrzuciłbym wtedy na swój kanał główny tutaj, żebyście nigdzie nie musieli tego szukać, tylko normalnie, żebyście to mieli. Tak więc słuchajcie, to by było tyle. Jeśli wam się podobało, stawcie koniecznie łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć!